Na filmowy wieczór trzeba mieć popcorn. A to mój ulubiony. Najpierw trzeba go zrobić. Nie mam tu czasem jakiegoś gotowego? Tak myślałam. Chwila, ten też nie jest zrobiony. I co teraz? Kolejne opakowanie. Kto włożył to tak wysoko? Nie! Pada skittelsowy deszcz! Kurcze, powpadały wszędzie. A miałam nie robić bałaganu. Tylko nie na patelnię. Koniec burzy ze skittlesów? Tego się nie spodziewałam. A! Są dosłownie wszędzie. A to już na pewno nie ich miejsce. Chyba nici z nocy filmowej. Sprzątanie kuchni w piątkowy wieczór? Co za koszmar. Ale i tak coś bym zjadła. I mam świetny pomysł. Ten popcorn mógłby nabrać trochę koloru. Wrzucę go na patelnię i skittlesy też na niej zostaną. To działa! I jak pięknie pachnie! To się nazywa eksplozja kolorów. Najpierw czerwony. Smakuje jak skittlesy? Trzeba się przekonać. Filmowy wieczór jednak się odbędzie. Ło! Popatrz na te łuski! Chciałabym mieć swojego smoka. Mmm, ten makaron jest przepyszny. Ale nie mogę oderwać oczu od ekranu. Nie wiem, jak ona je tymi pałeczkami. Ja nic nie potrafię nimi złapać. Hej, w końcu coś mam. Uch, nie znoszę was, pałeczki. Popatrzę sobie, jak jedzą inni. To by mi się przydało. Chwileczkę. Znam pewne małe dłonie. I to w sumie dwie. Okej, muszę tego spróbować. Mogę liczyć na pomocną dłoń, laleczko? Spokojnie, ona nic nie czuje. Wow, moje dzieło jest gotowe. Czas na testowanie. Mm. Luna, czyje to dłonie?
Nieważne. Ważne, że w końcu jem. To wygląda na bardzo poręczne.
Nie ma to jak jedzenie w łóżku. O tak, wygląda pysznie. Ale przyda się też trochę rozrywki. O, no dalej. Działaj. Jest. Oj. O, chyba potrzebuję pomocy. Nie ruszaj się. Serio? Zawsze to samo. Okej, użyję nóg. No dalej, stopy, współpracujcie. Spokojnie. O nie, ja tylko chcę zjeść i coś pooglądać. Taśmo klejąca, nie zawiedź mnie. Tylko popatrzcie. Nie. Spadło prosto na tłuszcz z pizzy. Rozwiązanie miałam tuż pod nosem. Jeśli złożę pudełko na pół, będę mogła przypiąć do niego tablet. Widzicie? Wystarczy jedna mała sztuczka i mamy kolację przy filmie, moi drodzy. A dwie wolne ręce oznaczają więcej pizzy. O tak, robi się ciekawie.
Ciastka gotowe. A. Teraz niech ostygną. Wyglądają świetnie. Prezentują się nieźle. Ale przyda się polewa. Trochę się leje, ale co z tego? Proszę bardzo. Ale plama. Super. Da się odkręcić butelkę z półobrotu? Wow! Ciekawe, czy ja dam radę. Trzeba się przekonać. Jedziemy. Tak. Ała! Co to było? Skąd to się wzięło? Nie widziałaś. Odkręciłam butelkę na Chucka Norrisa. Mogę wziąć? Najpierw podgrzejmy. Teraz możemy przedziurawić wykałaczką. Odetnijmy końcówkę i zróbmy lejek. A że mam zakrętkę, wezmę i butelkę. Śmiało wypełnijcie ją polewą.
Pełna? Zakręćcie butelkę. Niezły recykling. A teraz patrzcie, jak to działa. Ano, idealnie się wyciska. I żadnych plam. Takie ładne, że szkoda jeść. Tylko popatrzcie.
Może teraz ja pierwsza? Świetnie wygląda. Kolorowe marzenie z dzieciństwa. Ciekawe, jak smakuje. Zakład, że zjem wszystko? Zakładów nie odmawiam nigdy. Wcinamy. Zejdę aż do fioletowego. Muszę spróbować wszystkich. To jak łyżeczka tęczy. Łyżeczka bardzo smacznej tęczy. To naprawdę dobre. Tak się trzęsie, że aż łaskocze. A co u mnie? Jakieś kulki? Może gumy do żucia? Którą by tu... Już mam. Zaczniemy od żółtej. Sprawdźmy, jak smakuje. Joey, wszystko w porządku? Trochę duży ten balon. Jest już większy od twojej głowy. To było świetne. No, to było coś. Ma ktoś może chusteczki? Bo zabieram się za następną. Tym razem różowa. Ta smakuje znacznie lepiej. E, Joey, może już pęknij tego balona, zanim zrobi się za duży. Jeszcze mi się oberwie. Więcej! Jestem mistrzem balonów. Ciekawe, jak dużego teraz zrobię. Dobra, trzeba się skupić. Szczęka mnie boli. O matko, cały czas rośnie. Zaraz wybuchnie. A może nie? Idę ją wypróbować. E, gdzie ty idziesz?